Jest sobota, jedenastego stycznia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszamy do studia Lotto.
Dobry wieczór, Agata Jasińska.
Oraz Konrado Moreno.
Zapraszamy Państwa na wyprawę po wygrane.
A wyprawy kojarzą mi się z odkrywaniem nowych lądów i z morzem, a może oczywiście z żeglowaniem.
A o żeglowaniu na pewno dużo może opowiedzieć Paweł Tarnowski, żeglarz sportowy, z którym, Konrado, miałeś okazję porozmawiać.
Tak, to było niezwykłe spotkanie. Paweł to mistrz Europy w windsurfingu i olimpijczyk z Paryża. Miałem przyjemność spędzić z nim cały dzień. A zapis naszego spotkania obejrzą Państwo na YouTubie, na kanale Lotto Radość Wygrywania.
O sukces łatwiej walczyć, mając wsparcie najlepszych. Paweł Tarnowski jest w drużynie Marzeń Lotto, więc pewnie zapytałeś go o plany i marzenia.
Dokładnie tak, ale o tym nieco później, bo teraz czas na pierwsze losowanie.
Zatem cała naprzód po nowe wygrane.
A wielkie wygrane czekają na graczy na przykład w Multi Multi. dwadzieścia pięć milionów złotych. Już za chwilę może być Państwa. Zapraszam na losowanie. Pora wylosować dwadzieścia liczb z osiemdziesięciu. Dziś wygrane dają takie oto liczby. trzy, dziesięć, dziewięć, dziewiętnaście, osiemdziesiąt, czterdzieści trzy, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, jedenaście, czterdzieści cztery, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć. Ta liczba jest plusem.
Nawet pół miliona złotych można wygrać w Mini Lotto. Już sześciu miłośników tej gry sięgnęło po kwoty wyższe niż wspomniane pięćset tysięcy złotych. Czas na Państwa. Losujemy pięć liczb z czterdziestu dwóch, a szczęśliwa piątka w Mini Lotto wygląda tak. dwadzieścia siedem, czterdzieści, osiem, trzydzieści pięć, dziewięć. Na horyzoncie widzimy dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Taka suma jest do wygrania w kaskadzie. Wylosujemy dwanaście liczb z dwudziestu czterech. Przypominam, że już dwa złote mogą przybliżyć Państwa do zwycięstwa w kaskadzie. A oto wylosowane liczby. dwa, czternaście, szesnaście, osiemnaście, trzy, siedem, pięć, siedemnaście, jedenaście, trzynaście, dwadzieścia cztery, dwanaście.
Każdy z nas ma marzenia, nasi gracze marzą o wielkich wygranych, które odmienią ich życie. A ty, Agato, o czym marzysz?
No, u mnie temat jest bardzo łatwy. Podróże, podróże, podróże.
Paweł Tarnowski, z którym miałem okazję rozmawiać, także podróżuje, marzy o tym, by reprezentować Polskę w Los Angeles. Jest bardzo ambitny, więc jestem przekonany, że wszystko jest możliwe.
No to my mocno trzymamy kciuki, żeby mu się to udało. I mam wrażenie, że Paweł to człowiek wielu pasji, pasji, prawda?
Zdecydowanie tak. O wszystkich pasjach Pawła dowiedzą się Państwo z naszej rozmowy.
Ja czuję już wiatr w żaglach i czuję, że czas płynąć po kolejne wygrane. pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. No kto by nie chciał takiej wygranej? W Ekstrapensji to możliwe, nawet codziennie. Losujemy pięć liczb z trzydziestu pięciu, jedną liczbę z czterech w Ekstrapensji. dwadzieścia pięć, dziesięć, trzydzieści, trzydzieści cztery, trzy. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest dziś liczba jeden. sto tysięcy pięćset, a nawet milion złotych. Tyle mogą wygrać gracze, którzy zagrali w Ekstrapensję z ekstra premią. Powodzenia. Poznajmy pięć liczb z trzydziestu pięciu oraz jedną liczbę z czterech w ekstra premii. A oto one. sześć, osiem, trzydzieści, dziewięć, trzynaście. A